Witajcie! W dzisiejszym odcinku, a w ogóle przepraszam za tą znowu przydługą przerwę, i dzisiaj zrecenzujemy sobie cukierki, znaczy wafelki Johnny Krocker. Co tutaj możemy znaleźć? Ładne, schludne opakowanie. Tutaj jest marka, jest to marka Roshen. Tutaj na górze jest smak, jest to smak milk, czyli mleczny. No i będziemy to odpakowywać. Tak wygląda wypakowany cukierek Johnny Krocker. Oblany czekoladą wafelek, w środku pewnie z jakimś nadziejem, test smaku. Tak wygląda w środku. Smakuje to i no, no smaczne to nawet jest. No, na pewno czuć taki jakby, jak, takie jakby mleko. No i czekolada też pomaga. Więc no, cukierki te dostają ode mnie ocenę siedem na dziesięć. Bo nie są jakieś bardzo dobre w smaku. Wręcz zarąbiste w smaku. Więc subskrybujcie, lajkujcie, na razie.